Ty, nie ma ich tam, znikli.
A ja ma jeszcze gdzieś jeden team jest, nie? Co, skaczemy czy idziemy na blisko?
Tu na blisko, na blisko, na blisko. Dostał trochę.
Tam.
No.
A tam ci inni jeszcze gdzieś też strzelali, nie?
No.
To co, będziemy skakać czy iść?
Lecimy w prawo?
No to dawaj. Patrzę, gdzie oni tamci są, ale...
Masz metalowe ścianki?
Nie.
Strzelają się.
No, kogoś dojebał.
Tu stąd widać już. Dojechali. Dwóch na dwóch.
Kurwa, szkoda, bo teraz pewnie są obici, nie?
No ale weź tam dojdź.
No nie, no. A nie strzelam, bo mam mało ammo.
No ja 130 już.
No jest 112. Hej, te sprawy, kurwa. Chuj, no jaranie.
Lecą.
Nie buduj. Ta. Domek.
Okno.
No, widzę, widzę.
Leży jeden.
86 na biało!
Leży jeden.
No, hejże wrzucam. Jest, kurwa. Rozwaliłem tą ściankę, już mówię, biorę AWP, nie?
<laughs> Ładny, ładny.
Ja nie wiem, czy ja tym z jednym strzałem dwóch nie chwyciłem, bo było na biało i na niebiesko. Dwa zadania obrażenia miałem, nie?
No może.